Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jakiegoś Iron Slime'a tu mam w ogóle, teraz zauważyłam. Tak, skończyliśmy tutaj y, w poprzednim odcinku. O, i teraz sobie idziemy sprawdzić, co tutaj... Do czego to jest w ogóle. Nie wiem, ale sobie wezmę. Chodźmy, chodźmy, idziemy na pokojowym, słuchajcie, jeszcze. Ja nie wiem, kiedy ja włączę ten normalny, naprawdę nie mam pojęcia. Jezu, znowu się nabrałam na to. Myślałam, że to już ten... Węgiel. Ale marmur sobie chętnie wezmę. Aha, bo jest marmur i marble, mi się to zawsze myli. I ten gnejs. A. No dobra, zboczyliśmy trochę z kursu. <laughs> Ale przyda mi się ten marmur. Z niego można robić te takie chyba różne mm, wyżłobione, takie, no nie wiem jak to nazwać. Dobra, idziemy stąd. <laughs> Jest dużo tych... No będziemy mieć może jakiś dywan z tego. No nie wierzę! A tutaj jest cała kopalnia w tym. Fajnie, to kiedyś to przyjdziemy to zebrać. Może, jak nie zapomnę. Albo mi kiedyś przypomnicie, jak będę narzekać na marmur, tak, że nie mam marmuru, nie umiem znaleźć, to przypomnijcie mi, że w tym odcinku byłam i normalnie waypoint chyba zostanie, bo tu jest płaski teren, więc on będzie na przyszłość. A, także tak, jakbym narzekała, że nie mam marmuru, to wyślijcie mnie tu z powrotem. <laughs> Oj, przepraszam, Gacuś, nie chciałam. To jest taki dźwięk jak z dungeonu właśnie takiego. Jezu, ile się tu schodzi. Co, ja mam jakiś efekt? Wyczerpanie? Wow. Wypolerowany. What? Co wy gadacie? A jakbym chciała wypolerowany dioryt, to też tu mam jak coś. Hmm. O, tego się naumiemy. Jezu, jakiego laga miałam. Dobra, naumiałam się. Nie wiem, do czego mi to, ale ok. Co? Mamy potwora, słuchajcie. <laughs> Dobrze czy niedobrze? On w ogóle... A czemu nie diaks? Mnie atakujesz, czy co? A jak cię atakuje, czy co?
Uuu, on rozwala tu te. No zobaczcie, na, na Peacefulu nie mogę go atakować. No, nie zabiera mu nic. On mnie przesuwa tylko. No, nawet nie mogę mu nic zrobić. No, możemy mieć takiego zwierzaczka. Ale że to jest w ogóle... To mnie dziwi. Czekajcie, bo tutaj jeszcze to bym wzięła. Wiecie, ja zawsze jacuzzi chcę zrobić. O, jakie mam wyczerpanie! Co jest? Ale jaja. Dziwne to mega. Dobra, może ja sobie twój domek zwiedzę, skoro nawet nie mogę ci nic zrobić. Pokażesz mi... O kurna. Twój domek. U, diamenta mam. Tam, taram, tam. A, a, a. Bruk. Wow. Łożesz mordę. A jak coś bym miałam za mało marmuru, to tutaj, nie? <laughs> Pamiętajcie, widzowie. Jezu, no nie mogę nic zbijać tu. O, przeszło mi. I to czerwone. Też. No nie, od niego mam to wyczerpanie. Idę stąd od ciebie. W ogóle jesteś... Ja przyszłam do ciebie w odwiedziny, a ty mnie tak traktujesz. I jeszcze tu jest ta glina. Glina też się przyda. Miałam w ogóle robić y, z cegieł domek. Zaś. Ja już jestem daleko od niego. Chyba że to jest drugi gdzieś. Albo to od czegoś innego dostaję. No myślę, że tutaj powrócimy tak czy siak. Bo to jest właśnie dużo tego marmuru i tak gliny, o węgiel nawet jest. I to jest takie fajne miejsce, gdzie można sobie właśnie pochodzić. Pozbierać tych wszystkich surowców. Więc tutaj będzie nieźle, o, skopane przeze mnie, jak czerwone nawet tu jest. Jak to się nazywa? Skoria, dobrze, żeby mówić skoria, a nie czerwone. <laughs> Ale normalnie śmiesznie to wygląda. O, dużo żelaza. No nieźle to wygląda. Aha, tu jest powrót.
Spoko. Dobra, jeszcze tutaj dam pochodnie. Pokaż mapę. A nie, na mapie to nie, nie widać tego, tylko na tej malutkiej. Czekajcie, jakoś się powiększało. Nie. Hmm. Eee, no dobra, no to wracamy. Tutaj, tutaj niby weszliśmy. Aha, tutaj te dyniowe były. Dużo, dużo przeszliśmy z domku. Nie, nie, mało przeszliśmy, jednak mało. Myślałam, że dłużej. Dobra, teleport do domku. Tak, i teraz nam będzie... Jakie laki. Wszystko działać? Działa. O, robimy enchant, słuchajcie. Aha, a ja schowałam te. Obsydian. Gdzie mogłam dać obsydian? Fajnie, że sobie wzięłam rzeczy do ten, a obsydian gdzieś mi się zawieruszył. Podejrzewam, że jest w nowym magazynie. <laughs> E, tak, obsydian tu mamy. Mm, wiecie, co bym jeszcze chciała sprawdzić? Chciałabym jeszcze sprawdzić, jak zbieraliśmy te beczki, czy... Bo one chyba działają jak plecak, że coś może w nich być. Żelazna skrzynia. Jeszcze też musimy sobie zrobić te upgrade'y tych skrzynek. Mm. Moment, bo tutaj nie ma miejsca już. E, dobra, wrócimy się. No, a teraz mam takie, kurde, dobra, zrobimy sobie ten stół do enchantu, a co z biblioteczkami? Boże, jakim jestem nieogarem totalnym. Dobra, mam dwie, ale co z tego? Co mi to da? Nie no, ja to po prostu... Nie mam tyle skóry, byśmy musieli iść na krówki. Ajajaj, wiecznie pod górkę. Dobra, zobaczmy te beczki, czy coś tutaj w nich było. Nie. Nie. <laughs> Chyba nie było w nich nic. O Jezus Maria. Co tu mamy jeszcze ciekawego? A, możemy sobie ten pierścień założyć. A, z lawą, spoko. Myślałam, że to z jakimś jedzeniem jest. E, kwiatki jakieś te, to sobie kiedyś tam przystroimy. <laughs> E, no dobrze.
To wróć, to wróć, to wróć, to wróć. Tak. Pyk, pyk, pyk. Piękne tulipanki mamy. Piękne jakieś drewno. Za mało mamy w ogóle tych plecaczków. Znaczy jeden plecaczek mamy. Moglibyśmy mieć więcej. Uh, uh. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Ta żelazna skrzynka, weźmy ją. E, nie ma jakoś dużo miejsca. Nie no, jakby porównać z tą, no trochę jest więcej. Ale nie jest jakoś super więcej. Podwójna. A nie, podwójnej chyba się nie da. Wiem, że podwójna bym miała dużo, ale jednak nie. Okej, zróbmy tą książkę w końcu. Zróbmy chociaż ten stół enchant, już będzie coś. Da się go zrobić. Yy. O. Czy to się inaczej na modach robi? Ja już myślałam. Ej, nie dostałam za to nic? No chyba se jaja robisz. Dobra, co tu mamy? Cegły mamy, wykrywaną dynię. O, książkę. Pszenica, dębowy pień? Naprawdę nie mam tego? A stojak na zbroję gdzieś miałam. Powinniśmy te questy trochę sobie zrobić szybciej. No i patrzcie, zapomniałam, co tam było. A, wykrawana dynia, ale nie mam nożyczek. Daj mi dynię. Daj mi dynię, a zrobię ci wykrawaną. To se schowam. Y, o, patrzcie. A to nawet tak mogę sobie zrobić. Nożyczki. Pyk, pyk. I zebrać. A? <laughs> Dobrze, co za... Co to jest? Mały pomocnik? Połóż przy polu uprawnym stop siano, a na nie postaw wykrawaną dynię. Dzięki temu będziesz posiadać golema, który za ciebie będzie zbierał gotowe uprawy z pola. Co?
Nie wiedziałam! Co wy gadacie? Fishing line. O, to się przyda do łowienia. Ale ekstra diamentowe te. To na razie sobie odpuścimy, bo mamy mało diamentów. O, tego mogliśmy więcej uzbierać. Biała winda. Okej, łuk. Łuk się robiło z patyczków i z nici. O. To też możemy sobie zrobić. Tak jeszcze właśnie na koniec odcinka. Pyk, pyk. O. Trochę tych questów trzeba porobić, no nie oszukujmy się. O, magnetic ring. Fajnie, bo nie muszę szukać, żeby go założyć. Hełm górniczy się jakoś robi. O, robimy go. No ta ręka, dwie skóry, użysz mordę i, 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 i żelazko. Pam, param, pam, pam, param, pam. Pff. Szybko, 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 bo zapomnę, co tam było potrzebne. Przecież już zapomniałam. Nie widzę latarenki! Latarenka! O, jest latarenka. Skóra i żelazo. Żelazo jeszcze tu jest chyba. Ale jaja, będziemy mieć ten zarąbisty hełm górniczy. I ja go mogę jak założyć? No to muszę. Wiecie, czemu on jest zarąbisty? Kurde, jak mam to pokazać teraz? Że mniejsze zużycie pochodni. Zobaczcie. O, dzień dobry. <laughs> Czekajcie, jeszcze się trochę dalej wkopię. No. I znowu jest taki dźwięk jak z jakiejś, jakiegoś dungeonu. Zobaczcie, a teraz zdejmę. Jest całkowicie ciemno. A. Nice! Zajebiście, teraz możemy kopać. Mniejsze zużycie pochodni, czyli yy, ochrona środowiska. <laughs> Spoko, mamy to, więc gitara. O, co to, to dostaniemy? O, mango sapling, fajnie. Co tutaj jeszcze mamy? Piec hutniczy. Nie mamy. Hmm. Jak się robi? O, gładki kamień, to będziemy musieli przepalać, dobra. Ulepszenie skrzynki na... O! Serio? Nawet nie wiedziałam. Dirt chest, obsydianowa skrzynia, skórzana... Aha, skórzane rzeczy, dobra. To sobie na razie zostawimy. Jakieś witaminki to nawet są. Tu na razie nic, tu też nic. Tu też na razie nic. Oświetlenie. No tutaj trzeba iść do netheru.
To można też zrobić. A, cztery trzeba, a to nie. <laughs> Tutaj co mamy? Też na razie nic. Artefakty chyba coś mieliśmy. Tak, naszyjnik paniki. Jakieś okna śmieszne. O, gogle widzenie w ciemności. Co wy gadacie? <laughs> Gdzie mam te gogle? Ja gdzieś wrzucałam, pamiętam. Pewnie w nowym y, tym. To powrzucam. Y, na nowym y, tym, no wiecie czym. O, coś tu mam jeszcze. Nie wiem, do czego mi to. O. Coś, coś ko- kojarzę. Spoko. Dużo tych pierścionków możemy sobie założyć. Dobra, to możemy obczaić zaraz. Tutaj. Charm of coś tam Hunter. I też za to dostaliśmy. O. Pff. A tu na razie nie ma nic, tu nie ma nic. Twilight Forest jeszcze nie ma nic. Umeblowanie nie ma nic. Dobra. Tak, wszystko. Mining speed. Uuu. Dawaj to. Gdzie ja to mogę dać? Gdzieś to dać? O. Ha! Ale będę poubierana, kurde. Jakieś jeszcze rzeczy bym mogła sobie tam wsadzić. Jakkolwiek to zabrzmiało. Jakiś token. Tam jakiś <laughs> z tym. Co ja miałam wziąć, słuchajcie? A, te, te gogle takie śmieszne. Mm. Runa to wygląda jak serce wyciągnięte komuś na żywca. Kurde, jakbym miała tutaj... Ej, nie ma tych! Gdzie to jest? Jakbym miała tutaj z kimś grać, to bym mogła nawet się z nim podzielić. O, zobaczcie tutaj. Tu mam dwa takie. Mogłabym się z kimś, kimś podzielić. Ktoś by przyszedł tu do mnie. O, dwa kapela, kapelusze. Kapelasze. Ej, no gdzie są te, te, te gogle? Widziałam je przecież. O! Na głowę? O, od razu założyłam. What? Ale ja wyglądam fajnie. Dajcie noc. Noktowizja. Noc jest. Zobaczcie. Gdzie mam to założone?
Ej, nie działa, zepsuto. O, dobra. Działa, działa. Hełm górniczy daje tak. Plus to. Wow! Zarąbiste, ja teraz tak chodzę normalnie. Ha! Ekstra. Dobra. <laughs> O, jeszcze to dostaliśmy, ale za to też powinno być... Nie, najpierw musimy zrobić to. Gdzie się pochodnie wkłada? Tak, do wykrywania dyni. No, kiedyś tam zrobimy. Ale ekstra, dobrze, super. Ja jestem obł... <laughs> Jak fajnie wyglądał. A mieliśmy się jeszcze do tego laboratorium wybrać, kurczę pieczone. No dobra, nie, już muszę trochę tutaj porobić. Po, porobić trochę tych farm już zacząć i, i te wszystkie różne rzeczy. Także w następnym odcinku już myślę, że farma będzie zrobiona, bo przydałoby się, żeby ona już była. Eee, no, tyle. Co tu jeszcze na mapie mówimy? Żeby zrobić. Tak, to miasto. No, także nie zdziwcie się, jak y, będzie kolejny odcinek. A co to jest? A to może być wieża. Będzie kolejny odcinek i będzie już tutaj tak dużo, dużo rzeczy zrobione. Także się nie zdziwcie po prostu. Dobra. Zresztą ja zobaczę, do kiedy będę miała te filmy już za-, zaplanowanych, bo muszę, muszę mieć trochę zaplanowane, bo we wrześniu prawdopodobnie wyjeżdżam. Nie wiem na ile, więc... <laughs> No, także ciekawie będzie. Ciekawie będzie w ogóle z serią grudniową, czy ona wypali, skoro się tak różne rzeczy potoczyły. Ja chyba w którymś odcinku mówiłam, co się wtedy wydarzy we wrześniu. Możliwe, że to były paputki, więc jak coś, to odsyłam was do tego filmu. Jak coś, to będziecie mieć, się tutaj wyświetli gdzieś w prawym górnym rogu. Dobrze, to dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i paputki. <laughs> Rozwala mnie ten wygląd postaci.